Nie? Ale to jest nic, słuchajcie, nie? Mój kupił swojej żonie, bo kurwa, no niestety jeszcze są małżeństwem. Mm, jeszcze, jeszcze chwila. Kupił mieszkanie. No i ja mieszkałam sobie w tym mieszkaniu. Teściowa o tym mieszkaniu w ogóle nic nie wiedziała i <laughs> któregoś razu wpadła tam do mnie. Kurwa, najpierw napierdalała mi domofonem, kurwa, o wpół do siódmej rano, nie? No ale jej nie otworzyłam, ale kurwa, jak odchodziłam od domofonu, bo kurwa jest ten... E, no, że patrzę, kto, kto jest, stoi pod drzwiami i dzwoni. E, no i patrzę, nikogo nie ma, kurwa. Odwracam się, a moja teściowa, kurwa, stoi na tarasie, kurwa, z kartką z napisem kurwa. <laughs> No, powiem wam, kurwa, co za baba, nie? Mamolot? Ja ci zaraz powiem. Czy to jest ta zaleta, o której mamolot mówi?
Tak.
Tak. Mówi, że tak. Ale co, jeszcze jakaś?
Nie ma.
Jedna chociaż.
Nie ma.
Nie świruj.
Nie ma.
No jedna musi być jeszcze jakaś. Oprócz loda. Nic? Chwilową przerwę. Była Aśka, zabrała Bartkowi wszystko, kurwa, z chaty. <laughs> Bartek mówi, przywieź swoje graty, bo się pusto zrobiło. Mówię, ja mogę ci przywieźć tylko wystrugany w drewnie mój wizerunek. Mówię, więcej ci nie przywożę. Mówię, oprócz moich łachów, <laughs> mówię. O, pipkę pokażę. <laughs> Jestem świeżo po depilacji. <laughs> Muszę pokazać innego, słuchajcie. <laughs> Na cycki nie chcieli patrzeć. A to będzie w ramach edukacji. <laughs> Już mam teraz jedną piosenkę. Muszę się tylko wyszykować, żeby to nie zeszło z drzew, nie? Bo to jest szron taki, wiecie, nie? To nie jest śnieg. To jest zimna po prostu, nie? Ale myślę, że no to powinno być wow. Ale to muszę się przygotować, kurwa. No, umyłam łeb, kurwa, rozpracowałam mój prysznic, kurwa. E, taki metalowa obręcz się, kurwa, e, zjebała, nie? Będę musiała jechać to kupić, kurwa. Nie? No i po wykąpaniu mówię, Boże, tak mnie strasznie brzuch jakoś boli dziwnie, nie? Słuchajcie, poszłam srać, nie? <laughs> Mało kibla nie rozwaliłam. Żygałam tak, że ściany były, kurde, obrzygane, bo siedziałam na kiblu, srałam w tym samym czasie, co żygałam. Byłam pewna, że zaszkodziły mi frytki, które zjadłam na lotnisku, nie? No ale poszłam, poszłam się położyć, nie? No i były mąż mówi do mnie, że jak spałam, to cała chodziłam, aż mi klata do góry, kurde, ten, nie? Że tak ciężko oddychałam. Eee, no i tak naprawdę tam po trzech dniach już się poczułam lepiej, nie? No ale jak leciałam w lipcu, w lipcu leciałam gdzieś tam na Fuerte i robiłam, bo trzeba było zrobić testy i robiłam i testy i przeciwciała, to okazało się, że mam przeciwciała, czyli najprawdopodobniej w tym okresie przeszłam koronę, nie? O której nawet nie wiedziałam tak naprawdę, no bo mówię, myślałam, że się czymś zatrułam, nie?
Kasia, powiem Ci tak, po pierwsze to musiałby być y, jakiś y, mój znajomy, załóżmy, który wiem, że ma prywatne konto gdzieś tam i ściągnąć mu te zdjęcia, żeby wiesz, jak ona wrzuci grafikę w Google, żeby to zdjęcie nigdzie nie wyskoczyło, to po pierwsze. A po drugie, taki za bardzo przystojniak to też nie może być, no bo ona urodą nie grzeszy, no nie oszukujmy się. I ona też nie uwierzy, że jakieś takie, wiesz, mega ciacho na nią leci, nie? To musiałby być jakiś taki średniak <laughs> z prywatnym kontem gdzieś i, i trzeba by było z tego konta właśnie pościągać te zdjęcia. Muszę pomyśleć nad tym. Obcykam moich znajomych, zobaczę, czy mam jakiegoś takiego średniaka. Obcykam. Pomyślę.